W dniu dzisiejszym przed godziną trzynastą dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o zdarzeniu drogowym pomiędzy miejscowościami Bielawa a Jodłownik. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia pierwszych zastępów jednostek ochrony przeciwpożarowej zgłoszenie potwierdziło się, doszło do zderzenia trzech pojazdów osobowych. Samochodami podróżowały cztery osoby, dwie z nich wymagały hospitalizacji i zostały zabrane przez zespół ratownictwa medycznego na badania do szpitala.
Dzierżoniów dziewięć, dziewiętnaście, dziewiętnaście, siedemdziesiąt, działania zakończone, wracamy do linii.
Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia i odłączeniu akumulatorów w pojeździe. Droga w miejscu zdarzenia na czas prowadzonych działań była zablokowana. W działaniu udział brały trzy zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Bielawy, zespół ratownictwa medycznego oraz policja.
Wydaje mi się, że mogłem głową lekko w kierownicę.